Hej, mam na imię Karolina i w tym materiale opowiem Wam o miarach kątach w yy, trójkącie. No to na sam początek szybkie przypomnienie, czym jest trójkąt. Trójkąt, który jest, yy, trójkąt to jest taka figura geometryczna, która składa się z trzech odcinków połączonych wierzchołkami. Yy, no i oczywiście powstają tam trzy kąty, czyli tak jak tu mamy na tych przykładowych niebieskich trójkątach, mamy wierzchołek przy kącie alfa, przy kącie czterdziestu pięciu stopni i sześćdziesięciu stopni. Tu mamy trzy boki. No i tak jak mówiłam, wierzchołki przy kątach, czyli też mamy trzy kąty, czyli trzy wierzchołki, trzy boki i trzy, yy, i trzy kąty. Jak trójkąty możemy klasyfikować ze względu na kąty, które są w danym trójkącie? No, najpierw przejdźmy do takiego najprostszego, do kąta, do trójkąta ostrokątnego. Trójkąt ostrokątny, czyli każdy jego kąt jest kątem ostrym. Czyli tu mamy y, alfę, betę i gammę i tutaj alfa, beta i gamma są mniejsze od dziewięćdziesięciu stopni. No to świetnie, to jest szybka nazwa do zapamiętania. Gorzej będzie z trójkątem prostokątnym i rozwartokątnym. Dlaczego? Dlatego, bo trójkąt prostokątny nie, nie może zostać e, jakby opisany analogicznie do trójkąta ostrokątnego. Czyli skoro w trójkącie ostrokątnym mamy same kąty ostre, to my nie możemy powiedzieć, że w trójkącie prostokątnym mamy same kąty proste. No dlaczego? No skoro tutaj weźmiemy jeden kąt prosty, tu dorzucimy drugi kąt prosty, to nie jesteśmy w stanie w żaden sposób tego połączyć jeszcze jednym kątem prostym. Czyli trójkąt prostokątny to taki trójkąt, który ma jeden kąt prosty i dwa kąty ostre, czyli tutaj alfa i beta zapisane znowu ta sama informacja, alfa, beta mniejsze od dziewięćdziesięciu stopni. No i kąt rozwartokątny to już troszkę łatwiej, bo ten kąt rozwarty my sobie możemy zaznaczyć literką delta. No i delta możemy napisać, że jest większa od dziewięćdziesięciu stopni, no i też niech będzie mniejsza od stu osiemdziesięciu stopni, żeby to był naprawdę kąt rozwarty. No i widzimy, że w trójkącie, skoro w trójkącie prostokątnym był jeden kąt prosty i dwa ostre, to w trójkącie rozwartokątnym jest jeden kąt rozwarty i dwa ostre, czyli możemy oznaczyć jako alfa, beta i znowu te dwie informacje powyżej alfa, beta mniejsze od dziewięćdziesięciu stopni, wszystko się zgadza. Czyli zapamiętujemy, jak klasyfikujemy trójkąty ze względu na kąty. E, oczywiście istnieje jeszcze klasyfikacja trójkątów ze względu na boki, no ale w tamtej klasyfikacji nie możemy nazwać żadnego trójkąta e, trójkątem jakimś jakoś tam kątnym, czyli na przykład ostrokątnym, rozwartokątnym czy prostokątnym. Zawsze ta końcówka kątny oznacza, że to jest klasyfikacja trójkątów ze względu na kąty. Czyli szybko ostrokątny trzy kąty ostre, prostokątny jeden prosty dwa ostre, rozwartokątny jeden rozwarty dwa ostre. No i przechodzimy jeszcze do jednej bardzo, bardzo, bardzo ważnej informacji, e, w sumie to głównej informacji, z której będziemy korzystali w tym materiale. Akurat napisałam ją ładnie na czerwono. Mamy informację, która mówi o tym, że suma miar kątów wewnętrznych trójkąta wynosi sto osiemdziesiąt stopni. Wewnętrznych, czyli tych, które są w środku naszej figury. Czyli tak jak tu przykładowo, kąt alfa, beta i gamma są kątami wewnętrznymi trójkąta i to są jedyne kąty wewnętrzne tego trójkąta. No oczywiście możemy powiedzieć, no tak, ale jak ja zaznaczę sobie tutaj punkt, to tutaj mam kąt sto osiemdziesiąt stopni, ale to jest totalna nieprawda, ponieważ my tutaj nie mamy wierzchołka. Tak jak mówiliśmy na początku, trójkąt ma trzy kąty przy trzech wierzchołkach. Wierzchołki są w punktach, które łączą nam kolejne boki, czyli mamy trzy wierzchołki, więc trzy kąty i suma tych trzech kątów zawsze będzie dawała nam sto osiemdziesiąt stopni. Teraz na chwilę możemy wrócić do tej klasyfikacji. I teraz z tą informacją już wiemy, dlaczego w trójkącie prostokątnym nie możemy mieć trzech kątów prostych. No proste. dziewięćdziesiąt stopni dodać dziewięćdziesiąt stopni to już jest sto osiemdziesiąt stopni. Czyli wyczerpaliśmy limit na sumę naszych kątów w trójkącie, a zsumowaliśmy dopiero dwa kąty. No to kiedy dodamy jeszcze jeden kąt, no to będziemy mieli powyżej stu osiemdziesięciu stopni, więc to zupełnie nie zgadza się z naszą informacją. Tak samo przy trójkącie rozwartokątnym. Gdybyśmy powiedzieli, że w trójkącie rozwartokątnym są trzy kąty rozwarte, to znowu mielibyśmy najpierw kąt, załóżmy na przykład sto stopni, dorzucilibyśmy do niego kolejny rozwarty, no niech też będzie sto stopni, no i jeszcze jeden to mamy aż trzysta stopni, a przecież możemy mieć tylko sto osiemdziesiąt stopni. Czyli dlatego właśnie tylko mamy tu w prostokątnym i w rozwartokątnym tylko po jednym kącie, który yy, określa nam ta nazwa. No dobrze, z tą informacją, którą zapamiętujemy już na całe życie, możemy przejść do zadań, które przygotowałam, czyli mamy cztery trójkąty niebieskie i w każdym z tych trójkątów musimy znaleźć niewiadome. W pierwszym trójkącie, który ma, który omawialiśmy zresztą na samym początku, kiedy przypominaliśmy, co to jest trójkąt, mamy zaznaczone dwa kąty. Jest to sześćdziesiąt stopni i czterdzieści pięć stopni. No i kąt alfa, który musimy znaleźć. No i informacja, którą poznaliśmy przed chwilą, mówi nam o tym, że suma miar kątów wewnętrznych tego trójkąta będzie na pewno równa sto osiemdziesiąt. No czyli po kolei mamy sześćdziesiąt stopni, Mamy do tego dodać czterdzieści pięć stopni i dodać alfę. No i z czerwonej informacji wiemy, że to będzie sto osiemdziesiąt stopni. No to sumujemy po tej stronie. Mamy sto pięć stopni, dodać alfa i to daje nam całe sto osiemdziesiąt stopni. Rozwiązujemy równanie. Alfa równa się sto osiemdziesiąt, odjąć sto pięć, czyli alfa równa się no sto osiemdziesiąt odjąć sto pięć, daje nam całe siedemdziesiąt pięć stopni. No i świetnie, ta informacja pozwoliła nam ułożyć proste równanie, z którego wyciągnęliśmy, ile ta nasza alfa będzie w tym właśnie trójkącie równa. No to przejdźmy do kolejnego trójkąta. Kolejnym trójkątem, którym się zajmiemy, będzie trójkąt, może ten prostokątny. Już zdradziłam całą tajemnicę, co tu będziemy robić, jaka jest zagadka i jaka pomoc. Yy, widzimy, że mamy kąt alfa, kąt trzydzieści stopni i kąt zaznaczony kropeczką, czyli kąt prosty, czyli wiadomo, trójkąt prostokątny. Skoro jest jeden kąt prosty, to to jest trójkąt prostokątny. No dobrze, teraz z tej samej informacji możemy po prostu zsumować nasze yy, kąty i zapisać, że ich suma będzie równa sto osiemdziesiąt stopni. Czyli mamy trzydzieści stopni, dodać kąt z kropeczką, czyli dziewięćdziesiąt stopni. Już tutaj w naszym równaniu nie będziemy zapisywali tego kąta jako kropeczkę, tylko po prostu jako dziewięćdziesiąt stopni. No i dodać alfę. Równa się oczywiście sto osiemdziesiąt stopni. Mamy po stronie lewej sto dwadzieścia stopni, dodać alfa równa się sto osiemdziesiąt stopni. Alfa równa się sto osiemdziesiąt stopni, odjąć sto dwadzieścia stopni, czyli alfa u nas będzie równa sześćdziesiąt stopni. Świetnie zapisujemy znalezioną informację. W tych dwóch pierwszych trójkątach, którymi się zajęliśmy, było w miarę prosto, ponieważ mieliśmy tylko jedną niewiadomą. Na samym początku, w pierwszym trójkącie były podane dwie miary całkowicie jawnie dwóch innych kątów. W drugim trójkącie no, mieliśmy kąt prosty zaznaczony jako kropeczka, no ale to nadal jest kąt prosty, czyli dziewięćdziesiąt stopni, z tym też sobie bez problemu poradziliśmy. No ale zostały jeszcze dwa trójkąty, które są troszkę cięższe, ponieważ chociażby w tym trójkącie z czterdziestoma stopniami mamy alfę i betę jako dwie niewiadome. No to pierwsza rzecz, jaką byśmy zrobili, to byśmy zapisali, że czterdzieści stopni dodać alfa i dodać beta równa się sto osiemdziesiąt stopni. No i mamy jedno równanie z dwiema niewiadomymi, nie jesteśmy w stanie tego rozwiązać.
No trudno, musimy znaleźć jakąś dodatkową informację, która pozwoli nam coś z tym jakby zrobić, coś jakoś uprościć, żeby jednak znaleźć alfę i znaleźć betę. Na samym początku przedstawiłam klasyfikację trójkątów ze względu na kąty. E, teraz chciałabym szybko przypomnieć, jak wygląda klasyfikacja trójkątów ze względu na boki. Możemy mieć trójkąt różnoboczny, czyli każdy bok jest innej miary i w nim nie mamy żadnych konkretnych własności. Możemy mieć trójkąt, w którym dwa boki są takie same, czyli trójkąt równoramienny. Kiedy dwa boki są takie same, czyli kiedy mamy trójkąt równoramienny, szybciutko go tu narysuję, to my wiemy, że e, wysokość, która będzie opadała na podstawę e, i będzie ona biegła z wierzchołka przy kącie e, pomiędzy takimi samymi ramionami, e, podzieli nam trójkąt na dwa trójkąty prostokątne, z czego tutaj przy tym wierzchołku te kąty będą takie same, a dodatkowo kąty przy podstawie też będą takie same. Czyli zawsze jak mamy yy, dwa takie same ramiona, to mamy jeden jakiś kąt i kąty, które są zawarte pomiędzy różnym bokiem a ramieniem, czyli mamy dwa boki takie same, czyli jedno ramię i podstawa to jest kąt beta, drugie ramię i podstawa to tworzy nam znowu taki sam kąt beta, tylko że umiejscowiony y, zupełnie gdzie indziej. No dobrze, no to chyba ta informacja nam już wystarczy, ale szybko teraz powiemy o tym jeszcze, jak wygląda kąt, który ma wszystkie boki y, równe, czyli trójkąt y, równoboczny. Trójkąt równoboczny, wszystkie boki równe, czyli szczególny przypadek e, trójkąta równoramiennego. Z tym, że tutaj mm, ten trójkąt tak, skoro ma trzy boki takiej samej długości, to on będzie miał też trzy kąty takiej samej miary. No ale to zaraz też do tego przejdziemy. Na razie jesteśmy przy trójkącie równoramiennym i z tej informacji, że pomiędzy ramieniem a podstawą i drugim ramieniem i podstawą mamy dokładnie takie same kąty. Czyli wiemy, że alfa jest równa becie. I mamy układ równań z dwiema niewiadomymi. Tu mamy już podstawienie, więc możemy w pierwszym równaniu napisać zamiast alfy betę, no i otrzymujemy czterdzieści stopni plus alfa, która jest równa becie, czyli plus, plus kolejna beta równa się sto osiemdziesiąt stopni. Czyli dwie bety równa się sto osiemdziesiąt stopni minus czterdzieści, zatem dwie bety to sto czterdzieści stopni, jeszcze dzielimy na dwa, czyli beta równa się siedemdziesiąt stopni. Skoro beta równa się siedemdziesiąt stopni, to alfa też jest równa siedemdziesiąt stopni. No i znaleźliśmy i alfę, i betę i wcale nie było tak ciężko ze znajomością tego, czym jest trójkąt równoramienny. No to przechodzimy jeszcze do trójkąta równobocznego i pamiętamy, jak przed chwilą powiedziałam, że w trójkącie równobocznym nie są równe tylko boki, ale są równe też trzy kąty. Czyli my wiemy, że alfa jest równa becie i jest równa gammie. Tak? Czyli alfa, beta i gamma są sobie równe. Widać, te dwie kreski oznaczają, że boki, które właśnie są jakby e, opatrzone tymi dwiema kreskami, są sobie równe. Alfa równa becie równa gammie. I jeszcze jedna informacja, informacja, która jest główna dla nas, bardzo ważna dla nas w, w tym materiale, że suma kątów, czyli alfa plus beta plus gamma, daje nam w sumie sto osiemdziesiąt stopni. Czyli trzy alfy to sto osiemdziesiąt stopni i alfa równa się sześćdziesiąt stopni. No i tutaj wypadałoby zapamiętać, że w każdym, każdym, każdym trójkącie równobocznym każdy kąt jest równy dokładnie sześćdziesiąt stopni. Boki mogą mieć inne miary, może być na przykład pięć, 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 dziesięć, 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 ale kąty zawsze zostaną takie same. Czyli oznaczamy tutaj sześćdziesiąt stopni. Przejdźmy teraz do ostatniego zadania, które przygotowałam w, do zrobienia w tym materiale. Zadanie, w którym będziemy korzystali właśnie z tej informacji, że suma miar kątów wewnętrznych trójkąta wynosi sto osiemdziesiąt stopni, ale będziemy musieli dzięki tej informacji znaleźć sumę miar kątów wewnętrznych w czworokącie, pięciokącie, sześciokącie i n-kącie. No dobrze, no to zacznijmy od tego czworokąta. Weźmy sobie jakiś dowolny, nie jakiś, który znamy, czy w którym znamy wszystkie kąty, tak jak na przykład prostokąt czy kwadrat, w którym są cztery kąty proste, gdzie bez problemu byśmy znaleźli tą sumę miar kątów w czworokącie. Weźmy sobie dowolny czworokąt. Czworokąt, który będzie miał wszystkie boki różnej długości i nie będzie miał żadnej, nie będzie miał żadnych kątów takich samych. Tutaj taki trochę nie do końca ładny mi wyszedł ten czworokąt, ponieważ ta linia jest taka zakrzywiona, ale to nie ma znaczenia. To jest rysunek pomocniczy, który przedstawia nam czworokąt i w którym musimy w jakiś sposób skorzystać z informacji, że suma miar kątów wewnętrznych w trójkącie wynosi sto osiemdziesiąt stopni. No ale mamy czworokąt, a nie trójkąt. To co my możemy zrobić? Bardzo prostą rzecz. Po prostu weźmy sobie dwa wierzchołki i narysujmy przekątną, która je łączy.
Przekątna, czyli e, odcinek łączący dwa wierzchołki, które nie są połączone bokiem. No i ta przekątna podzieliła nam nasz czworokąt na dwa trójkąty. No i te trójkąty mają y, boki, y, przepraszam, mają kąty, które możemy nazwać. Tu jest alfa, tu jest beta, tu jest gamma, tu możemy nazwać deltę. Yy, albo może weźmy inaczej. Zamiast delty to tutaj weźmy jeszcze alfę prim, gammę prim i betę prim. No i te primy oznaczają oczywiście, że te, trójko-, że te kąty nie są takie same, no ale alfa i alfa prim widać, że one dają nam ten cały kąt. Gamma i gamma prim dają nam, nam ten drugi podzielony też cały kąt. No może ta beta prim nie jest do końca fortunnym yy, znaczkiem, no to weźmy już tutaj deltę. No czyli mamy, e, mamy czworokąt, który jest właśnie, z, w którym suma miar kątów wewnętrznych to alfa plus gamma plus gamma prim plus delta plus alfa prim i plus alfa. No ale co my o tym wiemy? My wiemy, że alfa plus beta plus gamma daje nam sto osiemdziesiąt stopni, ponieważ to wszystko jest w trójkącie, yy, ponieważ to są kąty w trójkącie. No a suma miar kątów wewnętrznych trójkąta daje nam sto osiemdziesiąt stopni. Dodatkowo alfa prim, gamma prim i delta też dają nam sto osiemdziesiąt stopni. No to świetnie. To już wiemy, ile będzie w czworokącie yy, naszych, yy, jaka będzie suma miar kątów w naszym czworokącie. Czyli to będzie to sto osiemdziesiąt stopni plus to sto osiemdziesiąt stopni. No co z tymi kątami, które są tu podzielone? No tu jest jeden fragment, który jest zawarty w tym trójkącie, a tu drugi, one w sumie dają nam cały kąt w czworokącie. No więc wiadomo, że są w całości brane pod uwagę i wszystkie kąty są liczone. Jest liczony kąt beta, kąt ten złożony z tych alf, kąt delta i kąt złożony z gamma. Czyli mamy w czworokącie dwa razy sto osiemdziesiąt stopni. No to przejdźmy do pięciokąta. Też rysujemy jakiś dowolny pięciokąt. Raz, dwa, trzy, cztery wierzchołki i piąty wierzchołek może być tu. O tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Świetnie, mamy pięciokąt. No i znowu nie wiemy, jak, ile wynosi suma miar kątów wewnętrznych pięciokąta. Czyli ile wynosi suma tych kątów, które tutaj zaznaczyłam. No i jak mówiłam na początku, przed samym podejściem do tego zadania, będziemy musieli skorzystać z czerwonej informacji, która mówi, że suma miar kątów wewnętrznych w trójkącie wynosi sto osiemdziesiąt stopni. Czyli musimy znaleźć tu jakieś trójkąty. No ja znajdę sobie na przykład takie. Rysuję tą krótką, taką przekątną. Rysuję jeszcze jedną.
No i udało mi się tymi dwiema przekątnymi podzielić pięciokąt na trzy trójkąty. Eee, tu mamy dwa kąty, które nie są w ogóle podzielone. Tu mamy kąt, który jest podzielony na dwa kąty, no ale w sumie to daje nam kąt z pięciokąta. Tak samo to jest w tym przypadku, czyli analogicznie do alfa, alfa prim i gamma, gamma prim w czworokącie. No i został nam jeszcze jeden kąt, który, zauważmy, jest podzielony aż na trzy części. I te trzy części są liczone. Jeden w jednym trójkącie, drugi w drugim trójkącie, a trzeci w trzecim trójkącie. Czyli teoretycznie suma miar yy, tych wszystkich yy, kątów wewnętrznych, tych trzech trójkątów, powinna, na, powinna nam dać sumę miar kątów wewnętrznych pięciokąta. No i tak jest, bo zobaczmy, że żadne inne kąty w tych trójkątach nie są liczone. W pierwszym trójkącie mamy ten kąt, fragment tego i fragment tego, no i to daje nam sto osiemdziesiąt stopni. W drugim mamy drugi fragment jednego kąta, który już liczyliśmy, pierwszy fragment zupełnie innego kąta, drugi fragment tego kąta podzielonego na trzy części, czyli znowu sto osiemdziesiąt stopni. No a w trzecim trójkącie mamy drugi fragment kąta, który już wcześniej liczyliśmy, cały kąt, który, yy, no, kąt, który jest w całości akurat w tym trójkącie. No i jeszcze trzeci fragment tego kąta podzielonego na trzy części. No i to też jest sto osiemdziesiąt stopni. No i widzimy, liczymy tylko albo kąty z pięciokąta, albo fragmenty kątów z pięciokąta i wszystko daje nam kąty z pięciokąta. Czyli w pięciokącie widzimy, mamy trzy trójkąty, czyli trzy razy sto osiemdziesiąt stopni. No świetnie. To teraz zetrzyjmy nasz czworokąt, zostawimy jeszcze na chwilę pięciokąt. No i narysujemy sobie punkt trzeci, czyli sześciokąt. No jak to jest w sześciokącie? No mamy raz, dwa. Mamy już raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. No mamy już sześciokąt, który widać, że nie jest sześciokątem foremnym. No i dobrze, bo o to nam chodzi, bo to jest rysunek pomocniczy, w którym musimy znaleźć jakieś e, trójkąty. Tak jak poprzednio i w czworokącie, i w pięciokącie. Mamy zsumować ten kąt, ten, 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 ten i ten. Czyli w sumie sześć kątów. Czyli tak jak to jest w sześciokącie. No dobrze, no ale znowu szukamy jakichś trójkątów w tym sześciokącie. Możemy znaleźć taki trójkąt.
Dobrze, możemy znaleźć też tu na dole taki trójkąt, ten tutaj, i zostaje nam e, jakiś czworokąt w środku, no ale czworokąt wiadomo, możemy przekątnymi podzielić na dwa trójkąty. No i otrzymaliśmy jeden trójkąt, w którym sumujemy ten kąt, fragment jednego i fragment drugiego, no i to jest sto osiemdziesiąt stopni. W drugim trójkącie sumujemy fragment kończący już, czy tam drugi fragment kąta, który już sumowaliśmy, drugi fragment kąta, który też już zaczęliśmy sumować i pierwszy fragment nowego kąta, no i to też jest sto osiemdziesiąt stopni. W trzecim sumujemy ten fragment kąta, ten i jeszcze ten, i to też jest sto osiemdziesiąt stopni. No i w czwartym analogicznie tu ten fragment, ten fragment i cały ten kąt i to też jest sto osiemdziesiąt stopni. Czyli widzimy znowu, zsumowaliśmy w tych trójkątach fragmenty kątów sześciokąta, ale w sumie dało to nam całe, dało to nam wszystkie kąty z sześciokąta i nic poza tym. Czyli tutaj mamy w sześciokącie cztery razy sto osiemdziesiąt stopni. N kąta już nie będziemy rysować, no ale zauważmy, co my moglibyśmy tutaj napisać, jak dowiedzieć się, jaka będzie suma miar w jakimś n-kącie. N-kąt, czyli za n możemy wstawić dowolną liczbę naturalną, czyli na przykład kiedy byśmy chcieli znaleźć sumę miar kątów wewnętrznych w stu kącie, a wiedzielibyśmy, jak to wygląda w n-kącie, to po prostu za n wstawiamy sto i wszystko y, mamy. No to spójrzmy analogicznie, jak to wygląda po kolei od początku. Najpierw mieliśmy czworokąt, czyli były cztery kąty, no ale wzięliśmy tylko dwa razy sto osiemdziesiąt stopni. W pięciokącie, jak to było? No było pięć kątów, ale wzięliśmy tylko trzy razy sto osiemdziesiąt stopni. W sześciokącie było sześć kątów, a wzięliśmy tylko cztery razy sto osiemdziesiąt stopni. Jaka jest zależność między liczbą kątów a liczbą, która nam mnoży sto osiemdziesiąt stopni, czy inaczej liczbą trójkątów, na y, które możemy podzielić naszą figurę, żeby znaleźć sumę miar kątów wewnętrznych w, w tej figurze, w tym czworokącie, pięciokącie, sześciokącie. No więc tak, no widzimy, że tutaj czwórka, czyli liczba y, kątów w czworokącie i dwójka różnią się o dwa. No czyli wiemy, jakieś cztery minus dwa równa się dwa, tak? Czyli otrzymaliśmy odejmowanie przez dwa, yy, przepraszam, odejmowanie dwójki od ilości kątów daje nam to, co chcemy tutaj właśnie, przez co liczbę trójkątów, w, na które możemy podzielić czworokąt.
No jak od piątki byśmy odjęli dwójkę, to otrzymamy trzy. Ojej, a to świetnie, bo pięciokąt mogliśmy podzielić na trzy trójkąty. Od szóstki jak odejmiemy dwa, otrzymamy cztery. No czyli chyba już mamy znaleziony ten wzór. To będzie po prostu n minus dwa razy sto osiemdziesiąt stopni. Czyli gdybyśmy chcieli znaleźć e, sumę miar kątów wewnętrznych w stukącie czy w dwustukącie, to po prostu za literkę n wstawiamy odpowiednio albo liczbę sto, albo liczbę dwieście. No i na sam koniec jeszcze krótka informacja, czym jest kąt zewnętrzny. Kąt zewnętrzny trójkąta to jest taki kąt, który jest przyległy do jednego z jego kątów wewnętrznych. Czyli po prostu wystarczy, że przedłużymy jakieś ramię, no i tam dopiszemy kąt, który w sumie z tym kątem wewnętrznym da nam sto osiemdziesiąt stopni. Czyli widzimy, że tutaj w trójkącie, w którym mamy kąty alfa, delta i gamma, kątem przyległym jest beta, jest to kąt przyległy do y, kąta alfa. No i krótka informacja, którą możemy y, szybko zauważyć sami, że kąt beta, czyli nasz kąt przyległy, jest równy sumie kątów, które nie dają stu osiemdziesięciu stopni, inaczej, jest równy sumie kątów, e, które są w tym naszym trójkącie i nie są e, tym kątem wewnętrznym, do którego jest ten kąt zewnętrzny. Czyli e, mówimy, że ten kąt, który nie dotyka bety, i ten drugi kąt, który nie dotyka bety, w sumie dają nam kąt, który jest równy becie. No dlaczego? Wiemy, że alfa i beta dają nam sto osiemdziesiąt stopni. Może najpierw wytrę te nasze rysunki i zobaczymy, jak to wygląda w, z tym dowodem y, szybkiego tego równania. Wiemy, że alfa plus beta to sto osiemdziesiąt stopni. Dodatkowo alfa, gamma i delta dają nam w sumie sto osiemdziesiąt stopni. Czyli alfa plus gamma plus delta to sto osiemdziesiąt stopni. No dobrze, teraz możemy wyznaczyć z któregoś z tych równań alfę. Proponuję z tego. No to wiemy, że alfa to będzie sto osiemdziesiąt i przeniesione na drugą stronę gamma i delta, czyli minus gamma minus delta. Tą alfę możemy wstawić do tego równania z betą, czyli zamiast alfy piszemy sto osiemdziesiąt minus gamma minus delta plus beta równa się sto osiemdziesiąt stopni. No i co zauważamy? Możemy betę zostawić po stronie lewej, a jak przeniesiemy wszystko na drugą stronę, to sto osiemdziesiąt i sto osiemdziesiąt się skasują, a gamma i delta przejdą na drugą stronę z plusem, czyli mamy dokładnie to, co było tutaj wcześniej napisane, czyli wiemy, że kąt przyległy jest równy sumie dwóch pozostałych kątów w trójkącie. Dziękuję bardzo.